Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Let's Play Gothic 3. Dziś byliśmy w drodze do następnego miasta. Może się najpierw rozprawmy z szakalami. Giń, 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 giń! No kurde, dlaczego mu w ogóle ciosów nie zadaję? O nie. Dobra, teraz ty. Oż ty. Ej, kurde, troszkę mogą sobie z życia uzupełnić, zanim na nie poszłem. No dali, kurde, jak one mnie wkurzają. Ha, trz, trz. Dobrze. Dobra, weźmy sobie potiomek. Weź teraz, bo nagrywam, co? O, dobra, dzięki. No, sorry, <laughs> sorry za to, tylko tu na chwilę mi ktoś wszedł do pokoju, ale spoko. Nie chcę mi się potem tego wycinać i szukać. Dobra. Beczka z wodą na pustyni. Przereklamowane. <laughs> Może coś innego by się znalazło. Dobra, nie chcę się już z nimi walczyć. Fuck. Rzadko myszką, ale dobra, już idziemy. Ale bym dał za nową klawiaturę. <laughs> To mam taką starą. A ja w ogóle sprawdźmy, czy idziemy w dobrym kierunku. Tak, Ben Erai jest gdzieś tu. Powinienem leciutko chyba. Kurde, no ile ich tu jest, nie chcę. O, chyba widziałem pierwsze budynki. Jaka wataha tutaj jest, ale nie. Chyba tam widać pierwsze zarysowania Ben Erai. Czy to tak się powinno czytać? Ben Erai? Ben Erai, niech będzie. Ale mi zimno. W sensie zazdroszczę pewnie Beziemu, bo ma krótki rękawek, może się napić wody i ma ciepło. W ogóle się nie opaliłeś, wiesz, taki jakiś blady jesteś, kwiat kutasa. Tu jest. Dobra. No, jesteśmy. Ben Erai. Kurde, kolejne takie mini miasto, czy to może jest tylko początek? No bez jaj, takie małe jakieś. I żadnej dziewczyny. <laughs> Kobitki. Jak wy tu żyjecie, chłopy? Nie. Na to jedziecie, to potem był wam ten kij w dupę. To nie fajnie, chłopaki, nie fajnie.
No dobra, porozmawiajmy sobie.
Witaj w Ben Erai. Pewnie nie przybywasz tu, żeby pracować.
Dobry.
No cóż.
Przyjacielu, to miasto to prawdziwy skarbiec. Niestety dobrze strzeżony. Jeśli chcesz rozmawiać o złocie, najpierw musisz mi go trochę przynieść.
Do widzenia. A, w sumie 100 sztuk to nie tak dużo.
Porozmawiajmy.
Dobrze. Istnieją trzy sposoby zdobycia złota. Machasz kilofem, walczysz ze wszystkimi naraz, albo się podkradasz.
Co konkretnie rozumiesz przez podkradanie się?
Musisz być zręczny i najlepiej zaczekaj, aż wszyscy pójdą spać. Pokażę ci, jak się dostać do kufrów, ale nie za darmo.
O, złodziejasiek.
A co jeśli chcę walczyć ze wszystkimi naraz?
Nie należysz do słabeuszy, tak jak i ja. Znam też kilku niewolników, którzy chętnie by nam pomogli, ale lepiej się dobrze przygotuj. Rozejrzyj się trochę po okolicy, żeby nabrać rozeznania.
Czym się tu zajmujesz?
Zaczynałem tak jak ty, ale to było dawno temu. Przez jakiś czas walczyłem na arenach, ale stwierdziłem, że to nie było dla mnie.
Kurde, no i znowu na pustyniach nie ma aren.
Teraz stoję tu na straży.
Ale szkoda.
Może nie jest to bardzo dochodowe zajęcie, ale docierają do mnie różne przydatne informacje.
Naucz mnie czegoś o złodziejstwie.
No już nie jak okradać, nie. Raczej nie, dzięki. To mi się na razie nie przyda. O, kolejny koleś.
Nazywam się Sancho.
A ja Bezi.
Strażników więcej mi nie potrzeba, a na niewolnika nie wyglądasz. Czego więc chcesz?
Masz dla mnie jakąś pracę?
I tak opłacam już wystarczająco dużo osób, które nic nie robią. Jeśli jednak liczysz na prawdziwą robotę, mam coś dla ciebie.
Co mam robić?
Od dawna nie mam żadnych wieści z naszego tunelu w Lago. Nie otrzymaliśmy dostaw złota od Fabio. Coś tu nie gra. Udaj się do Lago.
Fabio, Fabio, kto to Fabio? Znam go?
Rozejrzyj.
Gdzie jest to Lago?
Na północny wschód stąd. Ledwie kilka chat na wybrzeżu. Trudno to nawet nazwać wioską, ale tunel mają. Niestety, nie otrzymuję stamtąd żadnego złota do cholery.
Dobra. Czyli będzie takie pokrewieństwo. W sumie Ben Erai i Lago są bliziutko od siebie. Tak jak Bensala i Bakarysz. Kurde, dobra. Ty nie masz dla nas, tu masz dla nas questa.
Ej, jestem Eusebio
A ja Bezi.
Alchemik, jak sądzę.
i producent doskonałej whisky.
Przekonałeś mnie. Kupuję wszystko.
Jeśli czegoś potrzebujesz, załatwię wszystko.
<laughs>
Opowiedz mi o mieście.
Człowieku, siedzimy na prawdziwej żyle złota, a ja nie dostanę nawet bryłki. Och, tak się przejść w nocy i opróżnić wszystkie kufry.
To czemu tego nie zrobisz?
Odbiło ci? Jestem zadowolony, jeśli w ogóle uda mi się rano zwlec z łóżka.
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Jasne. Mikstury to moja specjalność. Mam też przepis na naprawdę mocny samogon. Ale przedtem musisz mi przynieść 10 kwiatów kaktusa.
Spoko. Pokaż mi tą whisky.
Pokaż mi swoje towary.
Przekonałeś mnie nią. No i oszukałeś mnie, chamie. Nie widzę żadnego przepisu. <gasps> Ta mikstura przekształca tego, kto ją wypije w chrząszcza. <laughs> Zarąbiste. Zajebiste. Dobre. Wezmę ci, sprzedam to, sprzedam ci to. Ej, a ten pancerz w sumie, nie wiem, jakoś tak średnio jest mi potrzebny, ale dobra. Dołóż złoto, handluj, zamknij. Ile mamy siana? 41 tysięcy. Idziemy do przodu. Powoli. Dobra, zbierzmy sobie od razu może te 9 kutasków, co? Kwiatków. O, grzybil mi liść. Dobra, o, tu widzę pierwszy. Albo w sumie może jakbyśmy po drodze jakieś questy robili, a nie tak tu szukali. Dobra, jak będziemy sobie gdzieś szli, to na pewno nam się 10 trafi. Okej, ej, tu jest jakaś kopalnia. Dym, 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 dym. Czuję się strasznie oszukany. Dym, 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 dym.
Chwilkę się zrelaksuję.
Lepiej już sobie idź. Nie zawracaj mi głowy!
Wyglądasz dość...
Chuderlawo?
No cóż, owszem.
Od tygodni pracujemy w tunelach.
Coś ci bym dał do jedzenia bardzo.
Jestem u kresu sił, ale tak to już jest. Niektórzy mają miecze, a inni kilofy.
Zrobię sobie przerwę.
Teraz mówiłeś jakby to... Osełka! Jest! Może były wcześniej, ale teraz dopiero mi się tak przypomniało. 110, 60... Dobra. O to mi chodziło. Dobra, już mamy naostrzony miecz półtora ręczny. Jo! Lukar. Nie, dobra.
Kwiat kaktusa. Tutaj jeszcze sobie go zbiorę. I tu. Dobra. Tu ma ktoś dla mnie jakiegoś questa? Vasco.
Też podążasz za zewem złota?
Zawsze.
Nazywam się Vasco i jestem zarządcą Ben Erai.
Czym dokładnie zajmuje się zarządca?
Zajmuję się niewolnikami, przeliczam złoto, organizuję straże.
Masz monotonny głosik.
Robię wszystko, co trzeba zrobić.
Masz dla mnie jakąś pracę?
Z zachodu ciągle przychodzą pełzacze.
Ja wcale nie...
Ostatnio bardzo się zbliżają. Za bardzo. Zjadły już kilku niewolników. Chcę, abyś się z nimi rozprawił. Szczególnie z tymi twardymi. Muszą mieć tu gdzieś gniazdo.
Ale ja bardzo nie chcę ich znajdować.
Gdzie szukać tych bestii?
Na zachód stąd, w pobliżu gór. I pamiętaj, chcę, abyś zabił te twarde.
Dobrze. Ale ja bardzo nie chcę ich znajdować. Zachód, północ, południe, zachód. Gdzieś tam będą. Mniej więcej. Dobra. Zabić pełzacze. Zbierajmy sobie questy w tym całym gunwie. I może tam coś jeszcze jest dalej. Suń dupę.
Ej ty, gdzie się wybierasz?
Pomyślałem, że się tu rozejrzę.
Ta, mnie nie oszukasz. Przybywasz, bo masz ochotę na szybką, złotą zdobycz. W Ben Erai też mają kopalnię. Z pewnością jest tam coś ciekawego. A twoja noga w tunelach nie postanie, rozumiemy się?
Nie.
Przynajmniej dopóki nie dowiedziesz swojej przydatności.
Ps.
Powiem ci coś. Nie lubię cię. Będę cię miał na oku. Idź do Sancha i niech ci lepiej da jakieś zlecenie,
Mam cię tak mam cię... Kurde.
Bo co?
No.
bo będę musiał założyć, że jesteś tu tylko po to, aby kraść złoto. Wtedy nie chciałbym być w twojej skórze. Lepiej się pośpiesz.
Mam cię tak głęboko, że mi drugą stroną prześwituje. Praca dla Sancha. Co za suchar ty. Sancho, ty gnojku, chodź tu.
Masz dla mnie jakieś inne zadania?
Prawdę mówiąc, tak. Martwię się o swoich ludzi. Bliskość złota z czasem każdego osłabi. Rozmawiaj z nimi, miej uszy szeroko otwarte. Powiedz mi, jeśli któryś będzie się zachowywać podejrzanie.
Eusebio zachowuje się podejrzanie. Nie wiem, czy go wydać, czy nie. Może najpierw dajmy mu te kwiaty kaktusika.
A potem dopiero wydajmy. Hehe. Dobra. Ta roślina zdaje się taka mała, a jak się koło niej stanie, to jest prawie twojego wzrostu. Ile on chciał ich? 10, nie? No to sprawdźmy, ile już mamy. Dum, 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 dum. Jeszcze jeden. Chwila. Tak, jeszcze jeden. Jeszcze jeden do kolejki. 4 razy po 2 razy, 8 razy, raz po raz. Hej, hej, hej. Jest! Jest! I to nawet 3. O 2 za dużo. Dobra, idziemy mu je zanieść od razu. O, kolejny koleś z questem. No, to może potem. Jem, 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 jem. Gdzie on mieszkał, gdzie on mieszkał, gdzie on mieszkał? Tu. Haha, lepsze wejście.
Oto twoje kwiaty kaktusa.
Dobrze. Już myślałem, że będę musiał sam po nie iść.
69 alchemii. Przypadek? Nie sądzę.
Oto przepis dla ciebie.
Eusebio zachowuje się podejrzanie.
Eusebio to nic poń. Ścina trawę i produkuje bimber. Może wychlał za dużo własnego świństwa. To nieistotne, zostaw go w spokoju.
Nawet doświadczenia nie dostałem.
Jest nam potrzebny.
Fuj. Ruszajmy do walki? Chyba cię porąbało, dziewczynko. No to co mamy questy, kurde, w końcu w tym Ben Erai, bo jakoś za dużo ich nie ma. Praca dla Sancha, tunel w Lago, łowy na pełzacze. Pójdziemy sobie na te pełzacze, chyba za dużo ich tam być nie może, nie? Zachód. Północ, południe, zachód. Gdzieś tu się udajemy. Północny zachód, koleś powiedział. Tak mi się zdaje przynajmniej. Dobra. O, dobra, są. He, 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 he. O fuck! Przecież to nie tak miało wyglądać. Yeah. Boom, headshot. Kurde. I. Ej, no przecież go trafiłem, no. Dobrze. Dobra, i teraz. Mieczyk i zaczynamy zabawę, pajączku. Czemu to jest pełzacz? Pełzacze to są takie, nie wiem, jaszczurki. A to mi bardziej pająka przypomina. Ja ci dom, ciulnąłeś mnie. Dobra, zjedzmy sobie może pieczeń. Ale on nam kazał zabijać jakieś twarde, a tu żadnych twardych nie ma. Czuję się potwornie oszukany. Jem, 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 jem. O fuck, ale mam na nich dobrą broń.
Ale mam na nich dobrą broń, skoro tak wszystkie stoją w kupie. No nie mów, że te... O, mam ostatnie. To mi się przyda. Kurde, przyciągnij to, no. To mi się przyda. 9. Nie, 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 tam. Kurde, teraz się rozeszło trochę. 2 tylko. O, to nie tak. O, fuck. O, fuck. Nie, dobra, spinkalamy, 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 spinkalamy. O, udało nam się jeszcze jednego dobić, fajnie. Ale ja pierdzielę, ile ich tam jest. I mi się zabiło za takim czarem 2. Ej, trafiłem mu w jaja i trafiłem mu pół życia. Jestem najlepszy, dobra. Dobra. Twardy. On powiedziałbym, że jest słabszy, ale... Dobra. Ała, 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 ała! Ała! Chwila. Time, time. Time. Chwilowy time. Kurde, no dlaczego walę w niego strzałami? Nie, chyba mu odbiera jednak życie. Odbiera, odbiera. Yeah, dobra. Dobra. Ej, wiecie co? Jakbym sobie zamienił strzały w końcu na przykład nie, na wybuchowe, nie, na te. Zobaczmy. O, lubisz to. Ale jak ty taką płonącą strzałę sobie włożyłeś do gaci? Uff, będzie gorąco. Dobra. Jara się. Szkoda, że po takim jednej strzale nie zginiesz. Trzeba więcej na ciebie zużyć. O, ale troszkę ci to życia ucieka, jak się tak palisz. Dobra, już zginiesz. Zaraz zginiesz, zginiesz, zginiesz. Zginąłeś. Zabiję wszystkie. To jest ogromne to gniazdo. Dobra. Jestem wybornym łucznikiem. A w sumie, czemu tak w Gothicu nie mogliby, może nawet będą jakieś taki motyw, jakiś, jak jest arena, no to mogliby coś nauką, jakieś zawody, chociaż trochę jest to dziwny, dziwny pomysł. Ale pod pewnym aspektem nawet udany, skoro łuk nie leci tak jak na przykład w takiej gierce Risk and File, nie wiem czy kojarzycie, nie leci tak, że jak walniesz, to on przeleci ci cały world, tylko on tak opada powoli, a więc poziom jest lekko zawyżony.
No. I tak. Ja pierdzielę, jeszcze są tam. I jeszcze jest jaskinia. Fuck. Kurde. 4 są jeszcze. To dużo. Za dużo. Ale zostały twarde. Kurde, akurat atakuje pełzacza zwykłego. I giniesz. O, twardy. <laughs> Heda. Dobra. Dobrze. Kurde, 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 kurde. Fuck! Ja pierdzielę, już myślałem, że mi nie daruje. Tak zostanę do końca. Dobra, wiecie co? Miksturka i zrobię sobie szybkiego save'a. Znaczy, też chyba nieudana nazwa z tym szybki save, ale przynajmniej nie trzeba wchodzić do menu. Menu, menu. Dalej. Dobra. Zjedzmy sobie jeszcze pieczonkę. Chleb. <laughs> O, szynkę. Tyle ci starczy, co? Jak nie, jak tak. Jaka rzeź. Ja bym tu nie chodził. Ile jeszcze zostały? 3? 2. Jo. Dobra, dokończę tego. Jo. I ostatni ty. No, dostał headshota, no bez jaj. I ja pierdzielę, dobra. Jo. No i teraz idziemy jeszcze do jaskini. Więc na razie jeszcze nie ma co świętować. Ała, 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 ała. O, ten prawie zginął. Dobić go tylko wystarczy. Dobrze. Tego też. Ciebie też. Dobra. I ciebie też. Chodź. No gdzie uciekasz? Gdzie uciekasz? A, dostał. I teraz tylko wystarczy go czepnąć na powitanko. Chwila, se wezmę manę. Przyda mi się to. Ej, szkoda, że nie mogę. Aha, dobra, łapię.
A, trafiłem. Dobrze. Kurde, nie mam już many. Dobra. Łano, oszukaństwo. Giniesz, giniesz. Jest! Łowy na pełzacze zakończone. Yeah. No i takie gunwo tej mi dali w tej skrzynce. Nic przydatnego tej. Ja pierdzielę. Dobra. Uzupełnijmy sobie żytko. Jeszcze by nam się przydał kamień teleportacyjny do Ben Erai. Jest! Zabiłem je. Kurde, ciężko nawet wam powiem. Łatwo nie było. To na pewno. Ale ich jednak lekko ich wybiłem, co nie? Troszkę. Nie wiem, będzie z 30? Możliwe. Jump. Uhu. Las Vegas, chłopaki, udało się. <laughs> Skasowałem wszystko, co było w okolicy.
Pełzacze nie żyją.
Skasowałem wszystko, co było w okolicy.
Zlikwidowałeś całe gniazdo?
300 sztuk złota.
Skasowałem wszystko, co biegało po okolicy.
Dobra, oto twoja zapłata.
No chyba, nie no, jak będę podbijał, to ciebie zabiję jako pierwszy. Ale chyba sobie Ben Erai nawet podbiję, wiecie co? Skoro tyle złota tu jest.
Odłóż broń!
O! Kamień teleportacyjny do Ben Erai. Nice.
Stać! Ani kroku dalej!
Widzę, że się na coś przydałeś.
Look in my eyes.
Kontynuuj. Przyjdź do mnie, jeśli będzie ci potrzeba szkolenia.
Chcę być mistrzem walki mieczem.
Pracuj więcej. Nie zapominaj.
Tak jak myślałem.
Mam cię na oku.
Aha, w ogóle nie mam punktów. No to nie.
Nauczysz mnie walki?
Nie jesteś na to gotowy. Brak ci doświadczenia.
Co tu robisz?
Strzegę złota i pilnuję, żeby każdy przechodzący obok nie zaczynał kopać.
Ale takim pytaniem ty mnie intelektualnie obrażasz.
Dla ciebie najważniejsza informacja to taka, że pilnuję złota.
No, po prostu. Ja się czuję urażony.
Rozumie?
No bez jaj, że to są wszystkie zadania w Ben Erai. Pełzacze, pff, wybiłem. Tego kolesia, nie wiem co tam miałem z nim zrobić, ale chodźmy do Lago, bo ono jest bardzo spokrewnione z tym Ben Erai, jeśli chodzi o questy. Żadania. Lago, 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 Lago. Ale fajny krąg magicznych korzeni. <gasps> I tu takie samo. Trójkącik. Idę w dobrym kierunku? No, mniej więcej tak.
Nie idę na wilka. No fucking way. O, chyba widzę Lago. Fuck yeah. O to chodzi. I chyba faktycznie jest tak małe jak Ben Erai albo Braga. Natrafię na jakieś większe miasto asasynów, takie nie wiem jak Geldern. Co? Co? No. Co? No nagrywam spokojnie. <laughs> Sorki za tu. Dobra. Już to był odcinek. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Jeśli się podobało, komentujcie, oceniajcie i subskrybujcie. Na razie, trzymajcie się. Narka. Cześć.